To jest kwadrans na angielski, lekcja 359.
Dziękujemy patronom i patronkom. Ten odcinek powstał dzięki Wam. Tym odcinkiem otwieramy krótką serię poświęconą small talkowi, czyli niezobowiązującej rozmowie po angielsku.
Dziś przygotowałem coś specjalnego, odcinek dla osób, które szykują się do ustnej matury z języka angielskiego w 2025 roku.
Skupimy się na rozmowie wstępnej, czyli krótkim small talku, który otwiera egzamin.
Ale uwaga, nawet jeśli nie zdajesz w tym roku matury, ten odcinek nadal będzie dla Ciebie bardzo wartościowy, bo przećwiczymy w nim kilka przydatnych wyrażeń do codziennych rozmów.
Tym samym trzymamy mocno kciuki za wszystkich maturzystów.
Mamy nadzieję, że będziecie zadowoleni ze swoich wyników egzaminu dojrzałości.
Without keeping you waiting any longer.
Let the lesson begin. Ten odcinek ukazuje się 1 maja 2025 roku, czyli matura no za pasem, zaraz za majówką.
Tuż, tuż, już czujemy napięcie.
Fingers crossed, guys. Natomiast matury ustne dopiero za miesiąc, więc jest czas się przygotować. Jeszcze trochę.
Otóż to.
Dla osób, które są niewtajemniczone, tak szybciutko omówimy, jak wygląda matura ustna z angielskiego na moment bieżący. No, może was to interesuje, może wasze dzieci też niedługo będą się przygotowywać. Zaczyna się ona rozmową wstępną, która trwa około 2 minut.
Egzaminator zadaje wtedy kilka pytań dotyczących codziennego życia, zainteresowań, czy na przykład planów na przyszłość.
I cel tej części to rozluźnienie atmosfery i wprowadzenie zdającego właśnie w egzamin. Potem następuje pierwsze zadanie, jest to rozmowa z odgrywaniem ról i na nią mamy około 3-4 minut.
Zdający otrzymuje polecenie do odegrania określonej roli, na przykład klienta w sklepie czy turysty pytającego o drogę.
Ma 30 sekund na zapoznanie się z treścią zadania, a następnie prowadzi rozmowę z egzaminatorem, który wciela się w drugą rolę.
Ważne jest, aby odnieść się do wszystkich czterech punktów wskazanych w poleceniu i rozwijać wypowiedzi.
Tutaj dodam, że wskazanie i rozwinięcie to często wymaga dwukrotnego uwzględnienia czegoś w wypowiedzi. Czyli jak macie zapytać, kupić dwa produkty, no to trzeba zapytać o produkt jeden, zapytać o jego, nie wiem, wagę albo cenę i kupić produkt drugi i też zadać jakieś dodatkowe pytanie o ten produkt.
Ok.
To jest zwykle już wskazanie i rozwinięcie. Drugie zadanie to jest opis ilustracji, ponownie 3-4 minuty. Zdający opisuje wylosowaną ilustrację, określając miejsce, osoby i czynności. Następnie odpowiada na 3 pytania egzaminatora związane z tematyką zdjęcia.
Pytania widzi jedynie egzaminator, dlatego ważne jest, aby uważnie słuchać i w pełni odpowiadać na zadane pytania.
Zadanie trzecie to wypowiedź na podstawie materiału stymulującego i tutaj najdłuższa część, około 5 minut. Zdający otrzymuje zestaw materiałów. Mogą to być zdjęcia, plakaty, ilustracje I ma minutę na przygotowanie. Następnie wybiera jeden z elementów, który najlepiej spełnia warunki przedstawione w poleceniu, na przykład 3 zdjęcia przedstawiające, jak spędza się wolny czas, i musisz wybrać swój ulubiony. I uzasadnia swój wybór oraz wyjaśnia, dlaczego odrzuca pozostałe. I to też jest ważna część zadania, odrzucić i uzasadnić dlaczego.
Na koniec odpowiada na dwa pytania egzaminatora związane z tematyką materiału.
Czyli na przykład właśnie, co lubisz robić w wolnym czasie i gdybyś mógł gdzieś wyjechać, to co byś zrobił. Tak tematycznie. I teraz, jak jest oceniane takie zadanie? Z całej matury ustnej można zdobyć 30 punktów, przy czym aż 6 punktów za każde zadanie, czyli łącznie 18 punktów zdobywa się za komunikację.
Okej.
Czyli właśnie to wspomnienie, odniesienie się do punktu i jego rozwinięcie. To całkiem dużo, prawda?
No to jest ponad połowa.
Natomiast za zakres środków leksykalno-gramatycznych, czyli bogactwo słownictwa i bogactwo gramatyki, dostaje się maksymalnie 4 punkty.
Okej. Warto skupić się na przekazaniu wiadomości.
Zrozumieć pytania i się do nich odnieść, niż mówić kwieciście i jeszcze szpanować jakimiś conditionalami. Tak, krótko, prosto na temat i wspominać w zdaniach.
Opłaca się skupić na tym, żeby przekazać treść.
Podobnie 4 punkty można zdobyć za poprawność leksykalno-gramatyczną, czyli za błędy gramatyczne też nie będziecie jakoś strasznie ukarani.
Okej.
Wymowa to maksymalnie 2 punkty i płynność wypowiedzi to też maksymalnie 2 punkty. Jak myślisz, Aniu, ile trzeba mieć punktów, żeby zdać taki egzamin?
No zapewne tak jak w moich czasach 30%, prawda?
Exactly. 30% zdaje.
Czyli to chyba jest 9 punktów chyba to jest, tak?
Dokładnie to jest 9 punktów z tychże 30. Już zdajecie egzamin z matury ustnej.
Aż sobie po nagraniu sprawdzę, czy mam moje świadectwo maturalne w domu.
A sprawdź, to już trochę temu było.
No.
A my dzisiaj koncentrujemy się na rozmowie wstępnej. I teraz tak, ta część, jej celem jest tak naprawdę to, żeby sprawnie przestawić się na język angielski i przełamać te pierwsze nerwy, nawiązać też kontakt z komisją, no przede wszystkim z egzaminatorem, z którym będziecie rozmawiać, a go nie znacie pewnie, albo jej nie znacie. I to jest też taka okazja dla was, jako zdających, żeby się osłuchać z wymową egzaminatora, no bo w późniejszej części nie będziemy widzieć pytań, tylko będziemy część z nich tylko słyszeć.
Otóż to.
I jak myślisz, Aniu, czy jest punktowana ta część jako rozmowa wstępna, która trwa tam około 2 minut?
Wydaje mi się, że coś tam powinno być, w sensie twoja płynność, czy potrafisz, to chyba ma wpływ, nie?
O, coś takiego, czyli nie dostajemy tutaj punktów za komunikację czy sprawność, no ale pierwsze wrażenie robi się tylko raz.
Tak.
Więc jak się wejdzie do pokoju i jak się tutaj zaprezentujemy, ma znaczenie w sensie takim, że może wpłynąć właśnie na te 4-8 punktów za poprawność, bogactwo.
Może to zadziałać na waszą korzyść.
Warto wykorzystać to, postarać się wejść na luzie w miarę możliwe, z uśmiechem, podziękować za zestaw. Możecie nawet ten moment wykorzystać, no bo tutaj jest dużo takich sztampowych pytań, żeby zaskoczyć jakimś taką frazą utartą komisję i od razu wiecie, dobre pierwsze wrażenie, tak, o, brzmisz prawie jak native.
Otóż to. Wychodzisz z inicjatywą,
Proszę, proszę. Tak jest. Także to są nasze wskazówki. Na spokojnie, pozytywna energia, z uśmiechem podziękować.
na ile oczywiście dacie radę, pomimo stresu.
Przygotować sobie też odpowiedzi na takie standardowe pytania typu what are your hobbies? What do you like doing in your free time? What are your plans for the weekend? What is your favorite school subject and why do you like it? I tutaj egzaminatorzy mają dużą swobodę pytań, jeżeli mogą pociągnąć temat dalej, mogą uprościć pytanie, jeżeli widzą, że się super mieszacie. Tak, można zapytać po prostu, wiecie, where are you from, where do you live? No, albo no właśnie coś o free time. No coś trzeba mieć przygotowanego. I ważna podpowiedź, odpowiadajcie pełnymi zdaniami.
Zawsze na plus.
Nie tylko yes, no, maybe. Alright?
Otóż to.
I teraz ta część nasza merytoryczna lekcji. Spróbujemy sobie dorzucić kilka właśnie takich utartych fraz, które pozwolą wam błysnąć w tej pierwszej części. A jeżeli nie jesteście maturzystami, no to możecie błysnąć w trakcie dowolnej innej rozmowy.
Small talku, który prowadzimy prawie codziennie.
Dokładnie tak. Exactly. Więc pierwsza taka fraza to actually.
Actually.
Bardzo brytyjska rzecz. Zaczynamy od tego odpowiedź. Oznacza ona takie, no właściwie, albo tak się składa, prawda?
No i już później płyniemy.
Czy masz jakieś plany na weekend? Actually, a no mam. Tak się składa, że mam. Actually, I do. I możecie opowiedzieć o planach. Ale już actually obiecuję wam, że w uszach egzaminatorów to zabrzmi pięknie. Albo I guess you could say.
I guess you could say.
Utarta fraza, znowuż na początek, chyba można by powiedzieć.
Okej.
I guess you could say. Alright? No to spróbujmy teraz odpowiedzieć kilkoma zdaniami na pytanie, takie właśnie z tych small talkowych i użyć tych fraz. Actually, I guess you could say. Słuchaczu, słuchaczko, to zadanie jest także dla ciebie. Zrobię dłuższą pauzę, zanim usłyszysz odpowiedź Ani, więc odpowiedz po swojemu. A Ani odpowiedź będzie taką inspiracją, pomoże też nam przemycić kilka fraz. Alright?
Okay. Normalnie się stresuję.
<laughs> Let's try it. What do you do in your free time?
Actually, I don't have a lot of free time. School keeps me busy. But I guess you could say I like watching series and meeting with my friends after school.
Good job. No i mieliśmy actually, mieliśmy I guess, but I guess I could say. Great. Albo nawet I guess you could say.
I guess you could say.
Ania tu też fajną frazę wrzuciła: school keeps me busy.
School keeps me busy.
Tak, keeps somebody busy, zapewnia nam zajęcie.
Nie nudzimy się ewidentnie.
Sprawia, że jestem zajęty. Możecie dopełnić po swojemu. Alright. No i tutaj egzaminator może pociągnąć dalej rozmowę, no bo na tym trochę small talk polega, prawda? Wyłapujemy jakieś punkty zaczepu. Tu Ania powiedziała, że I like watching series, więc może się pojawić pytanie: oh, what series can you recommend? Albo what series are you watching now? I sobie pociągnąć temat. Ok, no to przejdźmy do kolejnego pytania i kolejnych fraz. Frazy, żeby zabłysnąć. I'd say that.
I'd say that.
To d jest skrótem od would, czyli I would say that. Powiedziałabym, powiedziałbym. Oraz for me personally.
For me personally.
Dla mnie osobiście. Tak, for me personally. Albo samo personally też wystarczy. No dobrze, to pytanko dla was. What is your best friend like? Czyli jak mamy pytanie what is he like, to pytamy o wygląd, czy raczej o charakter?
Nie, o charakter. Jaki jest.
Dobrze, 10 punktów dla Ani, tak jest. No właśnie, widzicie, już sprawdza taki egzaminator, czy zrozumieliście pytanie. What is your best friend like?
My best friend's name is Alice. We are the same age, but she doesn't go to the same class. I'd say that she's very kind and thoughtful. For me personally, a friend should always help you when you need them, and Alice has always been there for me.
Thank you. All right.
Jak Friends.
Like friends, <laughs> yeah. I'll be there for you, prawda?
I'll be there for you.
No właśnie, Ania tutaj mówi always be there for somebody, tak? Że zawsze tam dla mnie była, a dosłownie zawsze mogłam na nią liczyć.
That's true.
No i właśnie I'll be there for you, zawsze możesz na mnie liczyć.
I od razu piosenka wam gra w głowie, jest miło.
Kolejna fraza. It really depends, but.
It really depends, but.
Spróbujcie użyć tej frazy, czyli to zależy, ale, albo jakiejś innej wersji z depend. I wasze pytanko. What's your favorite food?
That's a difficult question. It really depends on my mood, but most often I enjoy Italian. I've always liked pizzas and pastas. I could eat a different type of pasta every day, and my favorite is spaghetti carbonara.
Excellent job. All right. No ciekawe, jak wy odpowiedzieliście na to pytanie. What's your favorite food? I czy właśnie na takim poziomie maturalnym? No bo Ania tutaj wzorcowo nam odpowiada. Rozbudowuje odpowiedź, są to pełne zdania, nie tylko yes, no i I like pizza. Perfect. Well done. All right. Kolejna fraza. Personally, I think that.
Personally, I think that.
Osobiście uważam, że. Alright, spróbujmy tą frazę na pytanie. Can you describe your room in your house?
My room is not very big. Personally, I think it's too small for a young adult. I could decorate it how I wanted, so it has a green walls with many posters and pictures of me with my friends. The center point of my room is my desk, where I keep my laptop and all my plushies.
Love it. Fajnie tutaj, tak? Young adult. No i ciekawy wyraz, że to są plushies.
Cute.
Plushies to liczba mnoga od plushie, czyli taka zabawki pluszowej, tak, a plushie.
Pluszak.
Zabawka pluszowa, taki teddy bear, ale no niekoniecznie to musi być już bear.
Tak, to są różne stworki.
That's so true. Okay. I ostatnie pytanko w tej sekcji z frazą from my perspective.
From my perspective. Nice.
Czyli z mojego punktu widzenia, z mojej perspektywy. Alright? Taka alternatywa do, wiecie, I think albo for me, from my perspective.
To brzmi mądrze.
No to pytanko dla was. Spróbujcie użyć właśnie from my perspective do pytania. What is your favorite film or book and why?
I think my favorite film is Spider-Man No Way Home. I love superhero movies, and this one had an amazing story and so many great characters from different Spider-Man universes. From my perspective, it's the perfect mix of action, emotions, and nostalgia. Plus, I watched it with my friends at the cinema, so it's a great memory too.
There you go. Good. No, ciężko o lepszą odpowiedź. Great work. To teraz zrobimy sobie taką szybką rundkę pytań, już bez fraz. Odpowiedzcie krótko dwoma zdaniami. Teraz, jeżeli jesteście maturzystą bądź maturzystką, to nie polecam takiej strategii, ale fajnie to przećwiczyć, aby szybko wymyślać odpowiedzi na pytania, no, które mogą nas zaskoczyć.
Zdarza się. <laughs> Nawet, myślę, że nawet często.
No właśnie, to dostajecie te pytania pewnie już od jakiegoś czasu, typu ulubioną książkę, gdzie mieszkacie i tak dalej, i tak dalej.
O Jezu, ulubiona książka to jest... Albo co ostatnio czytałeś?
No właśnie, to nie jest takie łatwe pytanie, bo nie zawsze się zastanawiamy nad tym, albo nie czytamy po prostu na bieżąco i tak, o, ale no miejmy jakąś swoją przygotowaną taką odpowiedź. Więc słuchaczu, ciebie też postaram się zaskoczyć pytaniem, no a odpowiedź Ani podamy znowuż po dłuższej pauzie, więc starajcie się odpowiedzieć na moje pytanie, jak tylko je usłyszycie. Okay? Pamiętajcie, dwa zdanka, krótko i na temat. What clothes do you like wearing?
Personally, I like wearing comfy clothes like jeans and t-shirts. I think it's important to feel good in what you wear.
Do you like the place where you live? Why? Why not?
Yes, I do. It's a quiet neighborhood with lots of green spaces, so it's really nice to relax after school.
What is your favorite subject at school and why? Or, bo to dla dorosłych już mamy też podcast, what was your favorite subject at school?
Oh, definitely geography. I love learning about different countries and cultures. I hope to travel and visit many countries when I am older.
Would you like to work on your own or for a company? And why?
I would like to work for a company because I enjoy working with other people. Also, it seems more stable to me.
Love it. What is your favorite celebration and why? Tutaj celebration oznacza święto, prawda?
Święto. Jak holiday.
Tak. Jak jest twoje ulubione święto? Tak. Celebration, holiday. Exactly. Chociaż celebration jest takie bardziej unikalne, możecie też powiedzieć, że po prostu my birthday to też by było celebration. We celebrate our birthdays.
Dużo świętujmy różnych rzeczy.
What is your favorite celebration and why?
My favorite celebration is Christmas because I love spending time with my family. I also really enjoy decorating the house and giving presents.
Nice. Which is your favorite restaurant or pub?
My favorite restaurant is a small Italian place near my home. The food is always fresh and the atmosphere is very cozy.
Where do you usually go shopping?
I usually go shopping in a shopping center. It has many stores, so I can find everything I need in one place.
Where would you like to go during your summer holidays?
I would love to visit Spain because I'm really interested in Spanish culture and food. Also, I want to relax on the beach.
What sports do you like doing?
I really enjoy swimming because it makes me feel strong and healthy. I sometimes go cycling with my friends too, but it's not my cup of tea.
Wonderful. I ostatnia rada. Warto być autentycznym w swoich odpowiedziach. No, łatwiej jest wtedy wymyślić odpowiedź, kiedy coś wiemy na dany temat,
Tak. Niż wymyślić i jeszcze wymyślić odpowiedź.
bo trzeba się liczyć z tym, że będzie jakiś follow-up question. No i w przypadku zmyślonych to nie zawsze jest takie proste.
Chyba że jesteście dobrzy w laniu wody, tak zwanej, to wtedy super.
O. Także pamiętajmy, no tak wygląda ta część. Często jest pomijana też ta rozmowa wstępna w ćwiczeniach maturzystów.
Tak, na zadaniach się skupiamy.
No bo rozmowa, co tam jest niepunktowane i tak dalej. No a to jest ten moment wejścia na egzamin, tak jak mówiliśmy, przełączenia się na język angielski, no i zrobienia pierwszego mocnego wrażenia. A te pytania, no cóż, no są egzaminem, nie przypominają normalnej rozmowy.
That's true.
Cała osoba się was pyta, nie wiem, filmy czy coś, bardziej takie randkowe to przypomina, prawda? Taką pierwszą randkę, typu o,
That's true. Tak, to nawet przyjaciele się tak nie wypytują.
no nie, no nie, przyjaciele już tam coś wiedzą o sobie i tak, a tutaj właśnie taka pierwsza randka, typu, a czym się zajmujesz, a jaką lubisz książkę, a co oglądałaś ostatnio?
O Boże, tak sztywne są te pytania. No ale cóż, jest to egzamin.
It is what it is. I to już wszystko na dziś. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego odcinka poświęconego rozmowie wstępnej na maturze ustnej z języka angielskiego.
Mamy nadzieję, że nasze wskazówki pomogą Wam poczuć się pewniej i swobodniej na egzaminie. Trzymamy mocno kciuki za wszystkich maturzystów, zarówno na części ustnej, jak i pisemnej.
Jeśli nie zdajesz matury, ale chcesz być lepszy w small talku po angielsku, no to świetnie się składa, bo już w kolejnych odcinkach porozmawiamy o small talku podczas kolacji służbowej oraz w trakcie spotkania rodzinnego.
Będzie mnóstwo przydatnych wyrażeń i naturalnych dialogów, które możesz potem wykorzystać w codziennych rozmowach.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, nauczyliśmy się, jak wygląda rozmowa wstępna na maturze, poznaliśmy praktyczne zwroty i przećwiczyliśmy budowanie odpowiedzi na najczęstsze pytania.
Pamiętajcie, pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Warto podejść do rozmowy z uśmiechem i otwartością.
Thanks for staying with us and we'll talk to you again next week. Bye!
Bye!